Dzisiaj porozmawiamy o pewnej sprawie, której temat chyba ani razu nie został poruszony na polskim YouTubie. Opowiada ona o tajemniczych kanałach należących rzekomo do pewnych dziewcząt, które zajmują się edycją filmów oraz efektami specjalnymi. W internecie określa się te filmy jako Pipergate. Pochodzi to od imienia Piper, które należało do nazwy kanału jednej z dziewcząt. Zanim przejdziemy do filmu, mam do Was pytanie. Czy chcielibyście więcej filmów o tematyce kryminalnej oraz dotyczących różnych tajemnic internetu? Jeżeli tak, to piszcie w komentarzach, bo chciałabym wiedzieć, czy taki content będzie Wam się podobał. Generalnie od dzisiaj będę bardziej aktywna na YouTubie, ponieważ na TikToku non-stop mam bany i nie mogę tam poruszać niektórych tematów, dlatego te takie bardziej ekstremalne i creepy filmy będą na YouTubie. Właściwie to wydaje mi się, że odkryłam algorytm TikToka i taką jakby dość podejrzaną cenzurę panującą w social mediach. Niektóre portale do nagrywania filmów, takie jak TikTok, zabraniają poruszania niektórych spraw kryminalnych. Zupełnie jakby chcieli zamieść różne tajemnice pod dywan i mieli jakąś współpracę z przestępcami. To jest tylko moja teoria, ale to się serio zaczyna wydawać po prostu sus, tak jak to się mówi. Wszystko zaczęło się stosunkowo niedawno i trwa do teraz. Pewnego razu powstał kanał o nazwie Piper Rocks. Podobno prowadziła go dziewczynka mająca 10 lat, która dodawała różne animacje i pokazywała swój talent związany z edytowaniem filmów oraz dodawaniem efektów specjalnych. Jednak ludzie w komentarzach zaczęli mieć pewne teorie dotyczące różnych podejrzeń na temat tego kanału. Zaczęło się od tego, że widzowie kanałów zauważyli pewną różnicę. Na każdym z filmów występowały zupełnie różne dziewczynki i cały czas były przerobione w taki sposób, jakby zostały wklejone z jakichś filmów. Nie było żadnego odcinka, w którym ta cała rzekoma Piper pojawiłaby się na ekranie i pokazała siebie, chociażby ujawniła swój głos. Tutaj właśnie widzicie w tle te animacje i ta pierwsza wyglądała naprawdę niepokojąco, ponieważ tam była krew, jakieś opuszczone miejsce i znajdowała się tam ta dziewczynka i ona naprawdę nie pasowała do takiego kontentu, sami możecie zauważyć. Jakby tego było mało, oprócz przerażających psychodelicznych animacji zaczęły pojawiać się wręcz obrzydliwe rzeczy, niepasujące do 12-, 13 lub 10-latki. Otóż dziewczynki, które się tam pojawiały, były przebrane w stroje kąpielowe albo w bieliznę i to wcale nie wyglądało, jakby one były serio w to ubrane, tylko jakby ktoś je przerobił i dodał im te ubrania w jakimś programie. Ludzie zaczęli mieć podejrzenia, że ten kanał prowadzony był przez pedofila. W końcu kanał Piper Rocks został zablokowany, jednak ta osoba znowu powróciła, mając jeszcze więcej kont na YouTubie pod różnymi nazwami, typu Christina Black, Piper Bynes albo Michelle V.
Na kanale Piper Bynes pojawił się film, w którym Piper pojawiła się po raz pierwszy, mówiąc swoim niby prawdziwym głosem. Jednak ten głos wyglądał jak dorosła osoba próbująca udawać dziecko. I to do tego mężczyzna. Zaraz wam właśnie pokażę ten materiał.
Hi guys. Well, I was editing some of my videos and I forgot and left the camera on, so thought I'd upload it and show you guys. Hope you like it. See you later, baby.
Nie wiem jak wy, ale ja jak słyszę ten głos, to po prostu mam aż dreszcze. On brzmi tak totalnie nienaturalnie i jakby ktoś próbował mówić jak dziecko. To wideo ujawniające niby prawdziwy głos Piper wywołało bardzo dużą sensację w komentarzach, ponieważ ta dziewczynka wyglądała, jakby była wklejona, głos był też nieprawdziwy, czyli ten kanał musiał być prowadzony przez kogoś innego, kto na pewno nie był dzieckiem. Autor postanowił zatuszować tą sprawę pod dywan i wciąż wstawiał swoje filmy, które były jeszcze bardziej kontrowersyjne. Wszelkie komentarze próbujące powiedzieć, że to nie jest kanał dziewczynki, tylko jakiegoś pedofila, były usuwane i zostawały jedynie te, które wyrażały aprobatę i mówiły, że te filmy się podobają. Naprawdę jest to przerażające, jak ci ludzie zaczęli komentować filmiki z dziewczynkami w strojach kąpielowych i pisali, że to jest cudowne, piękne i tak dalej. Uważam, że te osoby również musiały mieć coś z głową. Za całą tą sprawą stał tak naprawdę przestępca William Glenn Whitaker. Mężczyzna był oskarżony o wiele spraw o tle jakby molestowania dzieci i tak dalej. I te wszystkie jego kanały zawierały dzieci, które były youtuberkami i one były przerabiane w jakiś sposób i dodawane do jego filmów. On wcale nie był tymi dziewczynkami, one również nie były w jego domu, na szczęście nic się im nie stało, ale sam przerażający jest fakt, że on brał filmy jakichś zwykłych dzieci i przerabiał je w taki obrzydliwy sposób i oglądali to też inni pedofile, komentując je. I najgorsze jest to, że te kanały istnieją do tej pory i często nawet dostają się za pomocą algorytmu YouTube'a do YouTube Kids i małe dzieci mogą to oglądać. Wydaje mi się, że administracja YouTube'a powinna zająć się tą sprawą, więc bardzo bym chciała, żeby Pipergate zostało nagłośnione, ponieważ to nie może tak dłużej zostać. Mam nadzieję, że ten typ odcinków Wam się podoba i następnym razem również postaram się poruszyć jakąś sprawę kryminalną, jednak taką trochę bardziej drastyczną i niezwiązaną z internetem ani z YouTube'em, a z realnym życiem.